Dzień dobry, kochani. Dzisiaj chciałam poruszyć taki cięższy temat, a mianowicie chciałam pogadać z wami o asymilacji. Jeżeli e, wyprowadziliście się z kraju, poszukaliście sobie pracy na migracji, a później tak wam się ułożyło, że tutaj już rodzinę założyliście, tutaj sobie ułożyliście życie, e, dzieci wam się tu urodziły, poszły do przedszkola, do żłobka, do przedszkola i czujesz, że jesteś już w miarę zasymilowana, że jesteś bardzo dobrze traktowana, w pra- na dobrą sprawę na równi z rodowitymi Niemcami. Nie czujesz żadnej różnicy w traktowaniu, że jesteś członkiem społeczeństwa. I tu nagle trafiają się takie, <laughs> takie sytuacje, które ci mówią, yy, <clears throat> no, że tak powiedzieć, nie do końca się może i zasymilowałaś. <laughs> Dajcie znać w komentarzach, czy wy na takie sytuacje też się natrafiacie. Jedna z tych sytuacji, która mi się przytrafiła, była dość zabawna, a mianowicie, znaczy parę takich sytuacji było, że no niby znam dobrze niemiecki, niby dobrze mówię, ale od czasu do czasu w rozmowie właśnie z tymi rodowitymi Niemcami dobiorę jakoś tak nieszczęśliwie te słowa, że moja wypowiedź zamiast tak od serca, że wychodzę komuś z, na, naprzeciw, że jestem chętna do pomocy, zabrzmi ta moja wypowiedź trochę jako Belga. <laughs> I dopiero po reakcji mojej rozmówczyni orientuję się, że o kurczę, chyba niedobrze słowa dobrałam. No i tam się przepraszam i usprawiedliwiam, że, e, że czasami mi nie wychodzi dobór słów. Oczywiście <laughs> jest, jest to przebaczenie, wiedzą, że nie jestem rodowitą Niemką, że czasami mi się y, niewłaściwe słowa y, też zdarzają, ale czasami tak głupie są te gafy, <laughs> że aż sama jestem zaskoczona. Kurczę, jak ja mogłam użyć tego słowa? Nie znałam tego poprawnego, więc użyłam innego i no wyszło niefajnie. <laughs> To są takie momenty właśnie, gdzie, gdzie aż ukuję. Kurczę, no. No niby jestem zasymilowana, ale tak nie do końca. Inne właśnie też takie sytuacje, jeżeli świadczą o e, asymilacji takiej nie do końca przeprowadzonej, są właśnie to zrozumienie tego niemieckiego społeczeństwa, jeżeli jesteś już, już aktywna, jeżeli aktywnie wchodzisz w społeczeństwo i uważasz, że coś należy zrobić i chcesz skrzyknąć grupę.
Oczywiście jeszcze się taki nie narodził, co by każdemu dogodził. <laughs> To prawda. Ale czasami te, na przykład, tak jak ostatnio miałam prezent dla y, ciężarnej wychowawczyni w przedszkolu i ja to wszystko zorganizowałam. Jakoś nikt się nie kwapił, jakoś nikt nie chciał rozmawiać, co ma być w tym y, koszyku y, z podziękowaniem. A kiedy już zorganizowałam i oddałam koszyk, nagle wrzawa się podniosła, co prawda tylko ze strony dwóch mam, no ale tak mnie obelgami obrzuciły, <laughs> że moje prezenty nietrafione. I tak ogólnie to one miały pomysł na inny prezent, a wcześniej nie gadały, że, że chcą innego prezentu. Ja mówiłam, że kupię to, tamto, siam, to tak pi razy drzwi. I jakoś nikt nie gadał, że ma być inaczej. No i później właśnie to też tak świadczy, że nie do końca może rozumiem też e, tutaj to społeczeństwo, że prezenty robi się trochę inaczej niż w Polsce. Inna, inny jest ten dobór tych prezentów. O, młody chyba nie. Przepraszam. <laughs> Tak to jest, jak na żywo nadaję. Czasami młody coś tam z wózka wyrzuci, a jak pokrywka ważna, to <laughs> później się szuka. Dajcie znać w komentarzach, czy wy też macie jakieś takie, takie ukucia, takie nieprzyjemne ukucia, bo na co dzień czuję się zasymilowana, a później takie, takie sytuacje wynikają, że no może nie do końca. Tak jak ten nietrafny dobór słów, czy nietrafny dobór prezentu. Czy to są takie rzeczy takie no bardzo wrażliwe, ale jak ktoś jest już tak do końca zasymilowany, to chyba wie, jak dobrać prezent. No słowa też na pewno lepiej dobierze, aniżeli ja, ale to chyba można każdemu obcokrajowcu wytłumaczyć, że od czasu do czasu <laughs> palnie jakieś głupstwo, chce powiedzieć coś miłego, ale dobierze takie słowo, że zabrzmi jako obelga. <laughs> Ale z tym prezentem, kurczę, do dziś mnie to kuje, że no z serca podeszłam, chciałam do, dla tej ciężarnej opiekunki coś ładnego, e, ładnego dać, kupić. A tu się okazało, że co prawda smak tej opiekunki bardzo trafiłam, była bardzo szczęśliwa, trzy razy mi podziękowała za ten kosz y, podarunkowy, ale innym Niemkom to się już mało spodobało. Niemkom jak Niemkom, bo teraz jak spojrzę na te kobiety, to one nie są rodowitymi Niemkami, tylko też z emigracji. Kurczę.
Kurczę, patrzcie, teraz dopiero przyszło mi na myśl, że, że Niemkom w sumie się podobało. Tylko tym właśnie jedna jest z Rosji, a druga jest z Bułgarii. Czyli z tych wschodnich krajów takie prezenty od serca się mało podobają. Tylko tyle, że one, te kobiety tu przyjechały do Niemiec, kiedy były same dziećmi, tam dziesięć lat miały czy coś. To już ja raczej się zasymilowała, ale żeby aż tak krzyczeć, tak być niezadowolonym, zamiast podziękować za wysiłek, to tak napadną. No nic, tak chciałam się z wami podzielić trochę z moimi, moimi rozterkami. Nie wiem, czy te, tego live'a zostawię na kanale, bo trochę się tutaj odsłoniłam. <laughs> Trochę się wam tutaj pokazałam. I trochę ciężki temat poruszyłam. Nie wiem, czy chcecie oglądać aż tak ciężkie tematy, czy bardziej takie lekkie dla odprężenia, a nie tam brać udział w moich rozterkach tutaj. <laughs> Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie zostawić tego live'a, live'ika, czy jednak żebym skasowała, bo to średnio na jeża chyba pasuje do mojego kanału, lekkiego takiego, takiego dla rozluźnienia, co? Dzień dobry. Nie wiem, jak przeczytać twój nick, ale widzę, że mnie pozdrawiasz. Pozdrawiam cię z powrotem. <laughs> Właśnie dobiegamy już końca, także będę się z wami żegnać. Życzę wam miłego dnia i widzimy się jutro. Pa!